Zaczynamy zabawę w Krzywej. Jest niedziela. Wjeżdżamy do takiego terenu, gdzie my to nazywamy Krzywą. No i tutaj były pierwsze początki naszego offroadu. No, prosy też jeżdżą. To jest ta słynna Krzywa. No.
Sytuacja była taka nagła.
Nagła.
Nagła była, trzeba było kontrolować wszystko, żeby w dobrym momencie się woda do butów wlała.
<laughs> Rozumiem. Dlaczego Can-Am, a nie Polaris?
Nie, dlaczego Can-Am?
To wszyscy mają. Ja też chciałem.
A rozumiem. Ja myślałem, że powiesz, że Can-Am to najlepsza maszyna na świecie.
No skoro wszyscy mają,
To znakiem tego to jest najlepsza.
A dlatego najlepsza. Pięknie.
No i tak się tutaj bawimy w tym błocie. Nie jedni powiedzą, co to za świry, co to dla nich za przyjemność przejeżdżania przez taką wodę lub takie błoto. Tak. Także Piotrek, zniszczyłeś naturalne środowisko żab. No i pytamy dalej, czemu kanam? <laughs> Skoro nie wyjechał. Terenewizja ma taki swój program na YouTubie, ma swoją piosenkę. Dokładnie tytuł nie znam, ale śpiewa się ją, a może się wyjedzie.
I się nie wyjechało.
I się nie wyjechało. I to by było na tyle. A może się wyjedzie? Jednak się nie wyjechało. Linka, wyciągarka, wyjeżdżamy. Idziemy dalej, bo nie ma co czasu tracić na jedną kalafę przez cały dzień.
Gotowy?
To było dla celów filmowych.
Wiedziałeś, nie,
Piotruś wolał nie ryzykować. Piękna góra.
A! Nie mogłeś poczekać 5 minut? Taką mamy chłopaki na motorach. A tam te takie składy jeżdżą, upalają te nasze górki. No i co, Krzysiu, który zjazd? Który zjazd proponujesz? No. Po łuku. No to jedziemy. Tu to już jest wolna Amerykanka. No. Powolutku, pomalutku. Co on to tam upala? Polaris. Podobno Polaris nie lubi wody, ale no. A te tereny to chyba są dla niego dobre. O! I teraz to będzie rolka? Dobrze, że byłem! Dobrze, że byłem! No dobra, no quad się wyprostuje. Dobrze, że byłem! No. U mnie się nic nie stało.
Jeszcze ci życie uratował.
Kurwa, no dobrze, że się nie wsuwałem.
Jeszcze jednego kurwa razu.
No. I takie sytuacje, proszę Państwa, też się w Krzywej zdarzają.
Ale kurwa kiedyś pierdolę cię bronił jeszcze.
Młody, niedoświadczony. No.
Jakby to nie jest, to by to zjebał.
No.
Nie wiem, czy było widać tą sytuację, pewnie tak. Uratowałem chłopakowi życie, można powiedzieć, że tam stałem. Bo mogłoby by się dla niego źle to skończyć.
Yeah. Dancing in the street, there's nothing left to eat. We're on a winning streak, going out in style.
Dobra, jedziemy tamtą stronę.
Break out the hand grenades.
Tylko nie hamuj!
No, it's time to
Nie hamuj!
explosions to the rain.
O, pięknie.
Going out in
Chciałem zapytać, jak pana kreska brązowa.
Żyła daje takie tereny, że każdy by się zesrał.
Kanał to kanał.
Organizator Piotruś ognisko nam tutaj
Pozdrawiamy.
serwuje.
Smacznego życzymy.
Będziemy jedli pyszną kiełbaskę z żabki. Czy ona taka pyszna, to nie wiem, ale na pewno z żabki.
Dziękujemy za wspólną zabawę.
Niestety wszystko co dobre szybko się kończy.
Zapraszamy do wspólnego oglądania, do lajkowania przede wszystkim.
Tak. I na następną wyprawę czekamy, tak?
Dajcie trochę lajków więcej, żebyśmy mogli nagrywać takie filmy częściej. Żebyśmy się mogli częściej spotykać. Więcej pokazywać. Więcej tłumaczyć.
Tak jest. Dzisiaj żeśmy uratowali jedno istnienie ludzkie. I to przez przypadek się tam znaleźliśmy, ale jednak się udało.
Pokażemy to na filmie.
Tak. Pozdrawiamy i czekamy na Wigilię kładową. Może pojedziemy do Koninek w tym roku.
Tak jest.